Siemaneczko, jestem Ultra, a to jest kolejny odcinek z serii Team Fortress. Teraz kolejna klasa, czyli inżynier. Jest to klasa, która potrafi budować różne machiny na tym. Ja sobie tylko zmienię jeszcze na podstawowy zestaw, czyli tylko to, <laughs> bo tylko mam jeden rzecz, taką mniej podstawową. I nie wiem, czy ten pyro jest... Aha. Dobra, idziemy do góry. Mam pistolecik, klucz i do budowania. Ja sobie tu tak pięknie zbuduję. Gościu jest dość ten. Masz tu czasem nie ma zasobniczka? O, super, buduję zasobnik. Jestem ci wdzięczny. Dobra. Niestety będę się musiał ja jednak cofnąć nieco. I zobaczyć, gdzie tu jest ammo. Tylko muszę też obserwować, jak tam działko leży moje. Gdzie jest to tutaj? O, idealnie. Pistolet, karabin. <laughs> Shotgun. Pistolet, karabin. Aha, tu była amunicja. Dobry. Ding, ding. Ja sobie zbuduję zasobnik przy okazji. Będzie bezpiecznie. Udało się. Dobra, ja sobie szybko jeszcze tak. Ulepszę go na maksa. I gościu widzę, że masz jeszcze ten. Dwa. Pięknie, tu taka ekipa się zrobiła. Tu mu też pomożemy. No warto pomagać sobie nawzajem, jeżeli chodzi o budowę. Ojo. Widziałem. Aj! Źle, źle, źle. Zniszczył.
Jeden działko. I ustawię tu. O lujo. Tamten potrzebuje chyba pomocy. O fuck, z Uberem. Shit. A, dziad. Niech go diabli, dopiero co postawiłem to. Zabiło. <laughs> Nie, zabiło, zabiło. Pieprzony spy. Zrobię takie piękne tyłki. Z tej strony mi osłania. Z tej jak jakiś pójdzie na to mu tylko raz przesadzę. Bo... No widzicie, co się działo. Dobra, ja sobie to na maksa ulepszę.
We have secured the control point. Mission ends in 30 seconds.
Idzie tu jakiś? Nie.
Alert. The control point is being contested. Alert. The control point is being captured.
Fucking! Shit. Aj. A, zniszczył mi dziad. Wziąłbym sobie...
Mission ends in 60 seconds.
Uuu. Ale nie, samosąd zawsze u mnie lepszy. Ze względu samosąd... What? O shit. Się tego nie spodziewał, że mi tu taki gruby wyjdzie. Ci tu kontrolują. O cholera. Trzeba tu się jakoś szybko na nim... A, <laughs> zginął.
Mission ends in 10 seconds. 5, 4, 3, 2, 1.
Tu jakaś konstrukcja. Fucking! Aj. Chciałem mu pomóc, bo to działko takie niedorąbane, ale... Overtime. O! Niech to diabli. Koniec bitwy, a więc wojna. Aj. Jeżeli chodzi, to tu ta klasa nie jest akurat aż tak moją ulubioną. Mam takie... Tu szkoda, że się nie da jeszcze metalu mniej więcej nosić. Bo to by było dobre. Chyba że się da, tylko trzeba mieć jakiś item. Ale tego to ja nigdy nie wiem. Ja sobie już tu zasobnik pieprznę. A, nie mam, za mało metalu. No niego! Wól ciśnie. Niech go wól ciśnie. Co to takie? Aha, bo to nie jest fast respawn serwer. Ja tu wezmę Achiku. Cholerny dziad. Z grzechotnika mnie zajobał. <laughs> Z ambasadora. Wracaj. Grzechotnik to ja mam. Dziwne. Bob. Zakup. Był tu. Pamiętaj. Nie ufam ostatnio pyrosom.
Alert. The control point is being contested.
Aj! <clears throat> Niech to diabli. Must. Aj, aj, aj. Tego kanonier... Co ma? A, dobra, on ma ten... W każdym razie niezbytnio. Ta mapka akurat nie jest chyba pode mnie. Fuck!
Jezuseńku. O, ale się wystraszył go. Takie grube przyszło, a przed chwilą grałem grubym. Nie wiem, dlaczego ja się tak... Medyk. Z Uberem. Faoli. Fajnie się też gra właśnie snajperem. Znaczy snajperem niezbytnio, ale też da się, jeżeli ma się na przykład jakąś taką lepszą broń. I zrobiłem ostatnio taką głupotę z tym snajperem, że sobie przetopiłem łowcę. Znaczy nie przetopiłem, tylko go przerobiłem na dalekosiężnego czytala. Więc i tak, i tak na jedno. Fuck! Nope, nie zabijesz mnie. Dobra. Fuck! Gruby. <laughs> Salwa honorowa. Ja sobie będę <laughs> Zabójstwa 50. Wiecie co? Ja zrobię taki bardzo jeden. Raz. Wiecie co jest? O oh. Shit, chowamy się. Nope! Nope! Nie! <laughs> Załatwili nas. One. Budujemy jedno. Idziemy po drugie. I rozwijamy na maksa. A, no ta. Budowanie, budowanie. Dobra, pierwsze idziemy w działko. Bo ja sobie to działko tam i tak przenoszę. Nie, obydwa będę przenosił chyba. No, obydwa sobie przeniosę tam, bo tu się nie opłaca póki co. A tam sobie jak przeniosę, to będę miał przynajmniej jako tako dobrze. I tu już sobie na drugi, czy ostatni poziom przeniosę i możemy tak robić. A tu już jest trzeci. I no dajże mi. A. Ding.
No! Największe mozolne działko.
Alert. The control point is being contested.
Przenoszę sobie tak. Będę po troszeczkę przenosił tylko ze względu na... O, o. Tam se postawił to. A ty co tak patrzysz w niebo? To sobie tu postawię. A, shit! Nie, no nie, nie, nie! Zarąbię. Niech to go diabli. Dobra, trzeba... Jeden. Mam nadzieję, że jestem tu dosyć niewykrywalny. Wiem, mam zarąbistą placówkę. Wiesz, że nie możesz tym poprawić mojego działka. Łap, stary chciej wojny dobro. Serdeczne. A, załatwi mi to działko zaraz. Niech go... Ten się bije z tym, je. To jakaś niepoprawne. Się postawię tak i co? Zazdrościcie?
Mission ends in 60 seconds.
Wolałem w ciebie wypierdzić. Fuck shit! On... Nie, znowu mi działo załatwił. Pieprzony. Ten ma znowu tego. Czemu ja to działko nie mogę jakoś tak normalnie tu postawić?
5, 4, 3, 2,
Poddaję się. Nie znoszę go. Nie umiem po prostu na takich mapkach, a ja sobie wziąłem Król Wzgórz, dlatego że zapomniałem, pomyślałem, że będę grał w końcu tym medykiem. Tu można się nieźle pobawić medykiem. Więc ja się z wami żegnam. To już jest na tyle z dzisiejszego odcinka z Team Fortress. Widzimy się w kolejnym, w którym będzie medyk, o ile się nie mylę. A więc nara!